Witajcie kochani, zapraszam Was na Q and A dotyczące mojego porodu, Seleny i tak dalej. Te pytania zebrałam już trochę, trochę czasu temu, jednak jak wiecie, moja Selenka jest bardzo absorbująca i potrzebuje dużo uwagi, więc nie było kiedy tego nagrać. Więc tak bez przedłużania zacznijmy i pierwsze pytanie to, czy Selena przyjmie chrzest? Yy, wraz z Tomkiem postanowiliśmy, że nie przyjmie chrzestu, yy, chrzestu, nie przyjmie chrztu. Yy, jeśli tam za jakiś czas, jak będzie starsza, powie nam, że chce być ochrzczona, no to wtedy droga wolna. Nasz wybór jest taki, że po prostu teraz nie chcemy jej piętnować, nie chcemy nic jej narzucać. Nam zostało narzucone. Ja na przykład, może nie, że żałuję, po prostu nie chciałabym teraz być na ten moment ochrzczona, nie chciałabym mieć komunii i tak dalej. Yy, nie mam bierzmowania, nie będziemy brali ślubu kościelnego, po prostu nie wychowujemy dziecka w takiej wierze. Yy, jak dorośnie i będzie chciała cokolwiek sobie zmienić, wtedy będzie miała drogę wolną i uważam, że dać dziecku wolną rękę moim zdaniem jest najlepiej. Pytanie drugie, czy pokażę kącik Seleny? Selena nie ma swojego kącika, ponieważ... A może ma? Selena ma swój kącik wszędzie. Gdzie tylko chce, to ma. Leży teraz aktualnie na macie gdzieś tam koło mnie. Yy, czasem leży w bujaczku. Ten bujaczek, mata lądują w całym domu, wszędzie, gdzie tylko możliwe. Bujaczek gotuje ze mną w kuchni, wszystko, wszystko, więc ona po prostu nie ma swojego stałego miejsca. Nie mamy jeszcze łóżeczka, więc śpi w koszu Mojżesza, Mojżesza koło naszego łóżka, więc nie ma takiego jednego ukierunkowanego miejsca. Czy chcę mieć kolejne dziecko i jak tak, to kiedy? Yy, z tego, co Wam zawsze mówiłam, zawsze marzyłam o trójce. Yy, na ten moment wiem, jakie to jest ciężkie i że może trafić się bardzo wymagające dziecko i nie wiem, czy poradziłabym sobie z taką dwójką. Yy, więc jeśli będę miała kolejne dziecko, to na pewno za kilka lat. No chyba że nagle przyjdzie mi taki instynkt, że sobie poradzę, to wtedy bym chciała drugie teraz. Tomek jednak nie chce już w ogóle dzieci, on jest jedynakiem i uważa, że to jest w porządku. Yy, no i fakt faktem jest nam dosyć ciężko z, z naszą Selenką, więc po prostu on stracił wiarę, że da się po prostu żyć z więcej niż jednym dzieckiem. Yy, mam nadzieję, że jednak kiedyś będzie więcej. Czwarte. Ile godzin trwał poród? Więc ja za bardzo nie wiem, jak to liczyć, ponieważ skurcze, samych skurczy w ogóle takich nawet od tych lekkich, to mia- trwało czternaście godzin. Sam pobyt w szpitalu, w sensie od przyjazdu do narodzin Seleny, było sześć godzin. A taki chyba najmocniejszy ból, taki już naprawdę, że tak powiem, fest, to chyba około trzech godzin, więc chyba bym tak policzyła. Bo niektóre kobiety liczą od porodu, w sensie od wizyty w szpitalu, gdzie ja już miałam skurcze, gdzie myślałam, że umrę.
Yy, dopóki nie zobaczyłam, że naprawdę można umrzeć później. <laughs> Więc nie wiem, jak to liczyć, tak, powiedziałam wam mniej więcej jak, jak to wyglądało. Piąte, w jakim języku będzie mówić Selena? Selena będzie dwujęzyczna, ja będę sama się starać w domu ją nauczyć mówić dobrze po polsku, będę starała się, żeby miała poprawną wymowę, żeby nie mówiła y, otwarłam lodówkę <laughs> i wyciąg z lodówki, y, bo znam takie osoby y, tutaj w Anglii. Jedyne, nad czym ja musiałabym popracować, to na pewno to moje jąkanie i mówienie y, ale to niestety przez to, że teraz jestem sama w domu yy, oraz że dawno nie nagrywałam, to mi się po prostu załącza takie właśnie taki przerywnik. Będę nad tym pracować, ale Selena mam nadzieję, że będzie mówić poprawnie, będę się o to starać. Angielskiego nauczy się w szkole, nauczy się na podwórku, więc angielskiego nie będę ją uczyć ja. Nie będę jej uczyć ja. Yy, oczywiście ona sobie z tym sama poradzi, więc moim głównym zadaniem będzie nauczyć ją poprawnej polszczyzny. Szóste. Kiedy powiadomiłaś rodzinę o przyjściu Seleny na świat? Yy, ja tego nie zrobiłam. Zaraz po porodzie yy, Tomek zrobił zdjęcie mi i Selenie i wstawił je do siebie na Facebooka. Nawet ja o tym jeszcze nie wiedziałam, więc wszyscy już wiedzieli, zanim komukolwiek chciałam powiedzieć. Siódme. Czemu chciałaś dziecko w tak młodym wieku? Ponieważ od około osiemnastego roku życia czułam bardzo silny instynkt macierzyński. Potrafiłam płakać, że widzę małe dziecko i dlaczego ja nie mam tego dziecka. Potrafiłam być yy, przytłoczona tym, że siedzę z moją młodszą siostrą Leną i żałuję, że to nie jest moje dziecko, gdy moja mama w moim wieku wtedy miała już takie moje młodsze rodzeństwo w identycznym wieku. Więc to było takie, że dlaczego ja nie mogę mieć teraz, a moja mama miała i było tak fajnie. I tak bardzo bym chciała, tak bardzo jestem w stanie się poświęcić temu wszystkiemu, lecz nie było mi dane, ale teraz jestem za to najszczęśliwsza, mimo tych wszystkich nieprzespanych nocy, mimo tego całego ciężaru, który na mnie spadł, jestem w końcu szczęśliwa. Ósme. Czy nacięcie boli? Yy, ja Wam powiem, że słyszałam bardzo, bardzo wiele informacji na ten temat, że to jest najgorsze podczas porodu w ogóle i tak dalej. U mnie chyba trafiła się dobra położna, ponieważ zrobiła to w odpowiednim momencie, czyli w czasie skurczu i nie czułam tego nacięcia. Nawet nie wiem, kiedy to się stało, tylko powiedziała, że zaraz natnie i ja mówiłam, rób to i po prostu poszło od razu szybko i bardzo mi to pomogło. Gdybym miała wybrać, to wolałabym właśnie być nacięta niż pęknięta, bo mam jedno i drugie, więc wiem, jak goi się jedno i drugie, fakt faktem pęknięcie zagoiło się szybciej, ale bardziej mi dokucza. Teraz, już jak wszystko się zagoiło, po prostu blizna ta bardziej mi dokucza niż po nacięciu. Dziewiąte. Czy podczas porodu nie zapomniałaś języka angielskiego? Powiem Wam, że tego chyba się bałam najbardziej, że podczas tego porodu w ogóle nie będę w stanie powiedzieć nawet głupiego okej, ale nie potrafiłabym w stanie powiedzieć tego nawet po polsku, więc byłam w takim szoku, że po prostu bardzo, bardzo mało mówiłam. Tomek coś do mnie mówił, ja nawet byłam nieświadoma, że on do mnie mówi. Gdyby nie on i odpowiadał za mnie, albo pytał się po kilka razy na przykład, czy jestem na coś gotowa, czy pozwalam na coś, Czy mogą przyjść studenci, czy coś tam i tak dalej. Więc gdyby nie Tomek, to pewnie byłoby dużo, dużo gorzej, ale jeśli chodzi o sam angielski, to nie, bo rozumiałam, co do mnie y, mówią, y, więc nie wypłynęło mi to jakoś, tylko po prostu byłam bez sił, żeby odpowiedzieć w jakimkolwiek języku. Dziesiąte. Czy Selena ma drugie imię? Tak, nazywa się Selena Leila i nosi nazwisko Tomka. Jedenaste. Czy jak widzisz ubranka dziecięce, czy wyobrażasz sobie w nich Selenę? Yy, oczywiście, że zawsze wyobrażam. Jak przeglądam bardzo często strony internetowe, bo rzadko chodzę po sklepach, to cały czas wyobrażam sobie, jak ona już będzie wyglądać, zwłaszcza w takich starszych ubrankach na taki roczek, jak na dziecko chodzące, jakieś takie dresy, komplety, to po prostu jestem zakochana i po prostu sobie wyobrażam, jak ona będzie w tym wyglądać. Tak samo miałam, jak byłam w ciąży, jednak nie wiedziałam, jak będzie wyglądać w ogóle, więc to było jeszcze bardziej takie kwestii wyobrażenia sobie. Dwunaste. Jak na imię miałaby Selena, gdyby urodziła się jako chłopiec? Już Wam to wiele razy mówiłam i nazywałaby się Liam. Pytanie trzynaste. Dlaczego imiona nie są polskie? Ponieważ yy, mi i Tomkowi nie podobają się imienia, imiona polskie. Zdecydowanie wolimy zagraniczne imiona, bardziej nam się podobają. Tutaj w Anglii jest również yy, łatwiej, gdy ma się takie imię. Wielokrotnie moje czy Tomka imię zostało przekręcone w takich instytucjach jak jakieś banki, przychodnie i tak dalej, więc yy, po co sobie utrudniać? Wymyśliliśmy takie imiona, które nam odpowiadały, nam się bardzo podobają, rodzina również jest yy, zachwycona, mówią, że to jest takie inne. Na początku były trochę takie, a dlaczego takie, a dlaczego nie takie? Ale powiedzieliśmy, że to są nasze wybory i wszyscy są teraz zadowoleni i mówią, że Selenka ma piękne imię. Czternaste. Jak przebiegało Twoje karmienie i czy miałaś jakieś problemy? Miałam problemy i to wiele razy. I jeśli Selena jeszcze dalej będzie spała, to mam nadzieję za chwilę nagrać kolejny film na temat karmienia piersią, moich problemów, moich kryzysów i tak dalej, więc tutaj nie będę się rozwodzić. piętnaste. Jak wyglądają szczepienia w U K? E, przede wszystkim szczepienia są darmowe. Mieliśmy pierwsze szczepienie w wieku dwóch miesięcy. Pierwsze szczepienie jest w wieku dwóch miesięcy. Mieliśmy dwa ukłucie w lewą nogę, jedno ukłucie w prawą nogę i jedną szczepionkę doustnie. Doustnie prawdopodobnie to są rota, na rotawirusy. Mieliśmy na pneumokoki, na meningokoki, jeśli dobrze pamiętam, i jedną łączną, którą nie pamiętam, czy to jest na grypę i tak dalej. Musiałabym przeczytać w książeczce, no nie pamiętam teraz. I później następna szczepionka jest w wieku trzech miesięcy, czyli po prostu kolejna dawka tych szczepionek, które miałam wcześniej. No i teraz będziemy szli na y, trzecie szczepienie, ostatnie przed rokiem. Y, I będzie to jedno ukłucie w jedną nóżkę, dwa ukłucia w drugą nóżkę i po prostu będzie koniec. Następne szczepienie będzie na M M R, my na nie nie idziemy, nie chcę tu się rozwodzić, dlaczego, po prostu nie idziemy i to będzie szczepionka na rok.
I inne są dalej, dalej, tylko że ja po prostu już nie wiem, bo jest to zbyt odległe czasowe dla mnie. szesnaście. Jak długo odczuwałaś skutki porodu? Yy, nie wiem, o co konkretnie chodzi, skutki porodu, ponieważ skutkiem porodu może być to, że chudnę, skutkiem porodu może być to, że miałam słaby apetyt, a nagle mam. Skutkiem porodu mogło być to, że czułam się słabo. <laughs> Więc yy, bardzo, bardzo długo, jeśli chodzi o dojście yy, moich sfer intymnych do siebie, to było bardzo długo. Najdłużej, można powiedzieć, z grup październikowych mam, na których jestem. Tak, nie wiem, nie jestem pewna, czy najdłużej, ale z tego, co tam dziewczyny mniej więcej piszą, to chyba miałam najbardziej przerąbane. Yy, dopiero po około trzech, trzech miesiącach mogłam zrobić jakikolwiek przysiad, więc uważam, że to jest yy, długo. Yy, wiadomo, że ćwiczy się powyżej szóstego tygodnia po porodzie, nie można ćwiczyć w czasie połogu. Miałam rozstęp mięśni brzucha, który bardzo często występuje po porodzie, więc też nie mogłam ćwiczyć. Teraz się czuję już bardzo dobrze, jedyne co to po prostu jestem na w miarę zdrowej diecie i staram się pić dużo wody i nie jeść słodyczy. I teraz dochodzimy już tylko do siebie. siedemnaste. Czy podczas porodu był z Tobą Tomek? Tak, już o tym wcześniej mówiłam, był ze mną Tomek. osiemnaste. Bardzo ważne dla Was pytanie i czy ciąża była planowana, czy to była wpadka? Nie, Selena nie była wpadką. Bardzo, bardzo dużo wcześniej rozmawialiśmy z Tomkiem na temat tego, czy oboje chcemy dziecko, czy jesteśmy na nie gotowi, czy, czy pragniemy tego samego i po prostu nie wiedzieliśmy, że to się stanie za chwilę po tym, po naszym planowaniu. Jednak udało się nam bardzo szybko i jesteśmy oboje bardzo zadowoleni. dziewiętnaste. Do kogo jest Selena bardziej podobna? Yy, dziewczyny na grupie mówią, że Selena jest podobna do mnie, jak widziały moje zdjęcia z dzieciństwa. Jednak ja sama widzę w Selenie Tomka i jak się tak na nią patrzy, po prostu to widzę w niej całego Tomka. Jednak jeśli porównujemy do dzieci, to Selena jest podobna do mnie jako jak byłam mała. Więc nie teraz, a jak byłam mała. dwudzieste. Jak zareagowała Twoja rodzina na imię Selena? Już o tym wcześniej powiedziałam, Sel- Selena się przyjęła nie od razu, bo na początku było mówione, że a może jakieś polskie i czy na pewno Selena, a, a teraz nagle wszyscy mówią, o jakie piękne imię, takie słodkie i niepowtarzalne, więc chyba e, albo kwestia przyzwyczajenia, albo po prostu no. Więc już aktualnie podoba im się takie imię. dwudzieste pierwsze. Czy ubierasz córkę tylko w różowe ubrania? Nie! Zdarza mi się <laughs> nawet ubrać ją jak chłopca. Ostatnio e, kupiłam jej trzy pary body, które wyglądają dosłownie jak na chłopca, ale mi się po prostu podobało. Było granatowe, szarogranatowe i jeszcze jakieś. I ostatnio ubrałam nią, ją właśnie w te jedne szarogranatowe body plus niebieskie spodenki i wyglądały jak chłopiec. Jakoś mi to nie przeszkadzało. My z Tomkiem bardzo lubimy ją w szarych kolorach, więc nam to nie robi problemu i najchętniej ubierałabym ją właśnie w szare rzeczy plus element jakiś różowy, ale ma bardzo dużo rzeczy różowych. I ma turkusową piękną czapkę.
Więc moi kochani, Selena jeszcze śpi, mam nadzieję, że zdążę teraz nagrać dla was kolejny filmik. Jeśli chcecie kolejne Q and A, oczywiście zapraszam was do komentowania pod tym filmem i do zadawania pytań, które was jeszcze nurtują, na które jeszcze nie odpowiedziałam, albo których nie wybrałam, a bardzo chcieliście, żebym na nie odpowiedziała. Tylko proszę, sprawdzajcie, czy już nie wspomniałam o tych poprzednich filmikach, albo właśnie w tym, żeby go dokładnie obejrzeć. I do zobaczenia w kolejnym filmiku, kochani. Pa!